Rączka gotuje, rączka gotuje, lewa wymiesza, prawa robi test. Rączka gotuje, rączka gotuje, tak przyprawi, że ze smakiem zjesz.
No witajcie kochani ludkowie, ja dzisiaj z naszym szlakiem kulinarnym Śląskie Smaki przywędrował do miejsca, do miasta, które jest mi bliski, bo studiował żech sam pięć lat, a mogę powiedzieć, że miasto jest święte, bo są my w Częstochowie. Ja będę warzył w takiej szumnej restauracji, która nazywa się Browar Czenstochovia. Nie dość, że warzą tu przepyszne piwo, to jeszcze mają przesmaczne jedzenie. Chcecie spróbować? To chodźcie, idziemy warzyć. Kochani ludkowie, są my już we wnętrzach, pięknych wnętrzach restauracji Browaru Czenstochovia. Ze mną są szef kuchni pan Łukasz Kozioł. Witam serdecznie.
Witam.
Panie Łukaszu, tu się rechtek naprawdę się warzy piwo.
Naprawdę się warzy piwo.
Zresztą czuć, nie?
Czuć, czuć, jak najbardziej.
Czuć. A też możecie sobie tak w trakcie robotki sobie tak coś...
Nie no, niestety, ale po pracy jak najbardziej.
Po pracy ja, po pracy ja. Dzisiaj, panie Łukaszu, y, zrobimy kawior y, żydowski.
Żydowski.
Coż to jest?
Kawior żydowski to jest nic innego jak, to jest, są gęsie wątróbki. One są przesmażone na masełku z cebulką. No, dodane później jest jajko ugotowane na twardo i szczypiorek.
Ale kaj tu ten kawior?
No kawior, bo forma tego, no to są takie okrągłe kulki i dlatego to się nazywa kawior żydowski.
A, okrągłe kulki, czyli potem e, ta wątróbka będzie drobno siekano.
Tak, drobno posiekana, yy, będzie uformowana w kształt kulki i będzie podana na grzankach czosnkowych.
To co, panie Łukaszu, zaczynamy. E, Na masełku będziemy ta wątróbka.
Tak, będziemy to smażyć na masełku.
Okej, to już tu masełko mamy. I smażymy ją tak, jak ona jest. Nie solimy, solimy ją pod...
Nie, solimy później, doprawiamy na koniec już wszystko, jak będzie razem.
na koniec, nie? Okej. <clears throat> Przede wszystkim mogłaby stwardnąć. Czy trzeba ją jakoś specjalnie moczyć?
Yy, ja nie moczę. Ona tak jak jest, po prostu jest tylko oczyszczona, żeby nie było tam żadnych błon, żadnych jakichś niepotrzebnych rzeczy.
To wiadomo, nie?
I tak ją smażymy.
Bo ja czasami, ale to tak mm, też jak mam chęć i wola, to lubię gęsią wątróbkę sobie pomoczyć troszkę albo w maślące, albo w kiszce, czyli w kwaśnym mleku.
Mhm.
Wtedy ona też tak dosowo takiego, takiej delikatności, nie? E, pamiętajcie, nie solimy, solimy dopiero na sam koniec e, i nie oprószamy mąką, bez niczego.
Nie, nie oprószamy.
Ok.
Aha, i do tego jeszcze przyjdzie cebulka, ja?
Przyjdzie do tego pokrojona cebulka. Może ja...
Może co? Damy sobie już tych wątróbek tu troszkę mamy, więc te cebulki też ze trzy by trzeba było, nie?
Pewnie. Mhm.
Jak nie więcej. Musi być bardzo drobno.
A czy ja kroję to w piórka, bo później i tak to będziemy kroić.
A, w piórka!
Może to być w kostkę też. Będzie nam później prościej pokroić, tak? Na koniec.
Mhm.
Nie ma problemu.
Okej. No to mogą być piórka. Okej. Pierwsza cebulka czy pierwsza wątróbka?
Yy, myślę, że troszeczkę można wątróbki wrzucić i dorzucimy później cebulkę.
Masełko pięknie wonio. Nie za mocny może ogień zmniejsza, żeby... O, żeby nie strzelała, nie?
Mhm.
Wątróbka ma to do tego, że jak jest za mocny ogień, słuchajcie, to szczelo. Po czym potem trzeba dać pozór, żeby kaś nie pryskło do oka, nie? Wątróbki my sobie już przeciepli, słuchajcie, to co, dowamy już cebulka, nie?
Tak, dajemy cebulkę.
Panie Łukaszu, a czy ludzie się pytają, bo ja się też zapytał, co to jest ten kawior żydowski. Na pewno pierwsze pytanie, jak otwierają kartę menu, to się pytają, cóż to jest, nie?
Znaczy, wydaje, wydaje mi się, że pytają się, tak? No bo to jest rzecz taka inna, tak? Niespotykana i ludzie też nie wiedzą, co to jest.
A poza tym e, powiem panu, że to jest super opcja na przykład przyjść se na, e, na piwko, podegustować piwka i do tego taka grzaneczka.
Mhm. Oczywiście, jak najbardziej.
I ja by przynajmniej sobie to zamówił, nie wiem jak wy. Ale posłuchajcie rączki, bo niekiedy warto. To co, teraz jeszcze posolimy, nie?
Tak.
A myślę, że, że będzie dość. I co, teraz to musimy na przeciepnyć do, do miski, bo musi to,
Do jakiejś miseczki. Musimy trochę poczekać, żeby to wystygło.
po moim musi wychłodnieć. Najzwyczajniej w świecie, czyli przeciepujemy to do miski. Mmm, ale wonią, czyli pachnie. Tak. Wątróbka no fajnie przechłodła, to co teraz kroimy to w kosteczkę, ja? Jak będzie za grubo, to proszę bardzo, to się potem będzie źle formować, nie?
Starczy. Mhm.
Może żeby się nam to fajnie wszystko mieszało. Wiele tego szczypiorku, tego sznitla.
O, myślę, że wystarczy.
Pyknie.
Pewnie.
I też bardzo drobno.
Tak.
Ten szczypior to taki fajny, fajny aromat świeżości, nie?
Tak, no i też nada, nada też troszeczkę smaku też.
Tylko nuta. Dokładnie. No i kolorystyka, nie? Do środeczka. Jajco teraz po, pokreja. Też bardzo drobno.
Też. Wszystko musi być drobniutko posiekane.
No i ta cebulka też będziemy oczywiście siekać.
Też. Razem z tym masełkiem dodamy później tam.
Bo to będzie te, te spoiwo takie, nie?
Tak.
Ja myślę, że to będzie już dość drobno. Panie Łukaszu, wszystko mamy pokrote, nie?
Tak.
To co, teraz by trzeba było to wszystko tak do kupy
Trzeba to wszystko dobrze wymieszać.
wymieszać, po mojemu wyferlać, ale ja myślę, że chyba troszkę masełka jeszcze do meco.
Tak, możemy dodać jeszcze masełka.
Pieprz
Pieprz, sól.
i dosmaczymy. No i teraz to już mamy takie fajne. To co? Niech pan pokaże, jak to będziemy formować. Ręcznie?
Będziemy to... Tak, ręcznie.
A ja już może będę kroć.
Ręcznie. I formujemy to w takie kuleczki. O, taka forma.
Aha. No i co? Masełko teraz do tego sobie zetrza troszkę czosnku, soli.
Tak, troszeczkę soli.
Zrobimy takie, takie masło czosnkowe, którym posmarujemy nasze bagietki.
Mhm.
Lekko je może wciepniemy na, żeby były fajne, takie chrupkie, nie?
Tak, obsmażymy delikatnie.
Trochę sobie to rozrobimy. Posolimy jeszcze, bo jak czosnek, to też musi być sól. Lekko przesmarować.
Tak.
I na jedna porcja to takich kuleczek.
Znaczy, na jedną porcję dajemy trzy grzaneczki, trzy kulki.
No to, to tak idzie pojeść, nie?
Myślę, że, że tak.
Spokojnie. Panie Łukaszu, grzaneczki mamy gotowe, to może ja już to będę układał tu.
Dokładnie. To może ja będę od razu układał.
A pan
Jeszcze. O.
jakiś pomidorek.
Można dać do dekoracji. Jakiś szczypioreczek można tutaj przełożyć. Pomidorka. Jakieś ziółko.
Ziółko, może tymianku trochę, co? Będzie fajnie pasował, nie? Wygląda przesmacznie, kuleczki aż się śmieją, czyli kawior, czyli kawior żydowski.
Kawior żydowski.
Kochani ludkowie, jakby wam się chciało, to sobie zróbcie w domu, a jak chcecie spróbować kawioru żydowskiego i napić się dobrego piwa, to przyjeżdżajcie tu do Częstochowy, do restauracji Browar Czenstochovia.
Częstochowie.
Super, dzięki bardzo, a my zaraz chytamy się dania głównego.
Rączka gotuje, rączka gotuje, Tak przyprawi, że ze smakiem zjesz.
Panie Łukaszu, kawior był przepyszny, naprawdę, godōm z ręką na sercu. Czas na danie główne, a będzie to...
Będą to kotlety z prosiaka na grubo tartych plackach ziemniaczanych i w sosie z borowików.
Ale mamy małe niespodzianki, to w trakcie nie będziemy wszystkiego zdradzać. Mamy tu ten kotlet, on jest tak fajnie pokroty, podobnie jak, jak się kraje właśnie jagnięcina, nie?
Tak, to jest,
Że
no to jest kotlet z kostką, tak? No, najlepszy.
najlepszy. Najlepszy. I co jest ważne, nie będziemy tego jakoś specjalnie czaskać, nie?
Nie, nie będziemy.
Tłuczkiem, po co, niech mięso jest soczyste, ale najprzód musimy sobie to zamarynować i będziemy to marynować w oliwie, nie?
Tak, damy oliwę, troszeczkę czosnku.
Czosnek sobie może przesiekamy, nie? Proszę bardzo, ze dwa ząbki, żeby tak na troszeczkę podkreślić. Damy trochę rozmarynu.
Możemy dać.
I co? Sól tu czy solimy mięso?
Yy, myślę, że damy tutaj. To...
Okej. Troszkę korzenia, czyli pieprzu. I w takiej zalewie najlepsze, żeby to troszkę poleżało, nie?
Tak, dobrze, żeby to troszeczkę poleżało, żeby mięso przeszło troszeczkę tym smakiem.
Tak przynajmniej całą noc, nie?
No dobrze by było.
Ten czosnek wtedy puści, ta oliwa też, nie?
Mhm.
To co? Niech se nam to teraz fajnie tu leży, a my zrobimy sobie ciasto na placki.
Tak.
Może jakby pan czył, a ja już ta cebulka pokreja, bo ją przesmażymy, nie?
Tak, przesmażymy.
Wtedy się tak nie, nie odbije się, nie?
Nie będzie taka ostra.
Po prostu, nie? Nie za dużo, bo to nie o to chodzi, żeby była sama cebula, nie?
Tak.
Eee, ząbek czosnku.
Można dać. Będzie troszeczkę lepszy smak.
Troszeczkę sobie to przesmażymy na masełku klarowanym. Mamy do was jeszcze małą niespodzianka, bo te piwo to tu nie stoi po to, żeby my go wypili, ale piwa troszkę domy do ciasta i one spowoduje, że drożdże, które są w piwie, na pewno e, troszkę tym spulchnią, spulchnią te placki.
Będzie pulchniejsze ciasto.
E, mnie nauczyli tego Czesi. Naprawdę super sprawa, jak to wloli te piwo do tych placków, to ja miał takie oczy, bo będą, no tego jeszcze nie grali, ale jak spróbujecie, to naprawdę nie pożałujecie. Ten ząbek czosnku przesiekam.
Dociepnę. Cebulka się fajnie przesmażyła, to teraz ją dodōmy, niy?
Tak.
Tak. Nie muszã dokładnie czyścić tyj patelni, bo i tak tu jeszcze bydzie, e, bydzie cebula smażōnŏ. To co? Korzeni. To jest właśnie korzeni, czyli, czyli pieprz. Sól. No na taką ilość to jedno jajko.
No myślę, że jedno.
No, myślę, że styknie, nie? I troszkę piwka.
Troszkę piwka.
To niech pan miesza, a ja bda loć. I tak jak my go dali, piwo spowoduje, że to będzie naprawdę takie fajne, chrupiące, sprężyste. No tego piwa tak pięćdziesiątka, żeby nie przesadzić, żeby kiedyś całego kufla nie wlał, nie? Mąka pszenno. Będziemy widzieć, czy łyżka styknie. Może jeszcze ciutek, nie?
Tak.
To co, ciasto sobie nakroi, niech se tam troszkę te drożdże teraz popracują, a my zrobimy sosik grzybowy, czyli cebula, e, czosnek też, też tam pan dowoja, a już będę siekać grzyby.
Tak.
To są mm, prawdziwki, nie? No i oczywiście standardowo na cebuli. A czy tym winem będziemy to podlewać?
Tak. Będziemy podlewać.
Wtedy ten, ten sosik będzie taki fajny miał.
Aromatyczny będzie sosik.
To co, patelnia mam nagrzoto, masełko. No i praktycznie możemy cebulkę już ciepać. Za chwileczkę dociepniemy tam grzyby. Potem ich podlejemy winem, a na koniec śmietanka. Grzybki nam się już fajnie przesmażyły z, z cebulką. To co? Teraz czosnek?
Tak, czosnek.
Proszę bardzo. I wino. Półwytrawne.
Tak.
Ja, i teraz już wonio cudownie. Teraz nam się to, te grzybki muszą troszkę w tym podusić, nie? Podlejemy sobie już tę śmietaną.
Tak.
Jak pan myśli jeszcze?
Myślę, że można.
To nie przedobrzyć, nie?
Dokładnie. Zostawimy.
No i teraz nam się to zredukuje, czyli odparuje, zagęści naturalnie. A może sobie już zaczniemy może smażyć nasze placki. Na czym pan smaży?
Na oliwie.
Na oliwie. Ale pamiętajcie z drugiego tłoczenia, bo z pierwszego tłoczenia wtedy wytwarzają się niepotrzebne związki, które mogą nam bardziej zaszkodzić. Pierwsze tłoczenie do sałatek, drugie tłoczenie do smażenia. No myślę, że panie Łukaszu, nasz sos szłoby już pomału wykańczać.
Myślę, że już jest.
Przyprawimy sól, korzeni. Spróbujemy tego placka. Takie nie za wielkie, co te placki?
Tak, takie średniej wielkości.
No te piwko, jak pan widzi, zrobiło, że te kartofle troszkę się tak złomały.
Mhm.
Jeszcze trochę wy... wyciaprać w tym wszystkim, nie? Placki sobie przeciepniemy. O, jakie fajne. Aż trzy na porcja.
Tak, trzy na porcję.
To taka solidna porcja.
Myślę, że idzie się najeść.
Te nasze kotleciki też już zaraz będą. Wyglądają przedobrze, pachną jeszcze lepsze. To co? Możemy chyba nakładać.
Tak, myślę, że
No super. Proszę czynić swoją powinność, bo pan to na pewno lepszy zrobi.
mhm. Polejemy sosikiem.
Sosik grzybowy. Troszkę rozmarynku. No co tu więcej chcieć?
Myślę, że super.
Ha, jest o tym przekonany, panie Łukaszu. My zaraz spróbujemy, a wy spróbujcie sobie zrobić w domu placki z piwem. Chociaż nie wiem, czy tak dobrym jak tu, bo to jest naprawdę przedobre. A jak nie, no to przyjeżdżajcie na gotowca, co tu dużo gadać. Smacznego.
Rączka gotuje, rączka gotuje. Tak przyprawi, że ze smakiem zjesz.
Kochani ludkowie, po dobrym jedzeniu, a te było przepyszne, musi być maszket, czyli deser. Będą to jabłka.
Tak, będą to jabłka na miodzie z gałką loda waniliowego i z bitą śmietaną.
A czy jest to prawda? Słyszę, że, że robicie też takie piwo miodowe.
Tak, robimy też piwo. Jest to piwo niepasteryzowane.
A czy wszystkie piwa są niepasteryzowane tu u was?
Tak, wszystkie piwa są niepasteryzowane.
Mamy trzy rodzaje piwa.
A jeszcze jakie?
Jest miodowe, jest piwo pszeniczne, jest piwo jasne, jasny pils.
Więcej nie trzeba, kochani ludkowie. Takie piwo na pewno inaczej smakuje, bo jest świeżo warzone. Jak się wchodzi tu do środka, to czuć taki, taki ten słód fajnie. E, to jest bardzo charakterystyczna woń, której nie da się powtórzyć. E, bez to fajnie się, fajnie się tu siedzi. No, najzwyczajniej w świecie, e, widać te kadzie. Co tu dużo dodać. Do tego zamówicie sobie dobre jedzonko. No i już mucha nie siada. Mamy tu jabłka. Jabłka mamy już wydrążone. Najlepiej, żeby były te jabłka e, pokwaskowate, nie?
Tak.
E, I teraz e, będziemy to kroić w jakieś plastry,
Tak, będziemy to kroić w plastry. Myślę, że z takiego jabłka wykroimy około czterech plastrów.
czyli jakieś e, około jednego centymetra.
Tak, dokładnie.
Co to? Na masełku będziemy obsmażać.
Tak, będziemy smażyć na masełku.
Ok, to ja już dam masło, pan jakby to pokroł. A ten miód też do taką fajną, fajną skórkę, taką glazurkę zrobi, nie?
Tak.
To co, wciepujemy sobie to na masełko.
Tak.
Z dwóch stron, siek, siek, miodzik, truskaweczka do dekoracji.
Do dekoracji.
Rodzyneczki, żeby tak fajnie, te rodzynki, one tak też tym miodem fajnie.
Tak, one przejdą, to zrobią się takie słodziutkie.
Do kawki. Nie ma lepszego deseru. Jabłka, teraz mamy sezon, zaczyna się, nie będzie ich na pewno brakować. Tak, przeciepniemy sobie te nasze jabłuszka. Mm. To co, myślę, że już teraz miód możemy dawać, nie? Tego miodu tak z dwie łyżki na tyle jabłek.
Tak, dwie łyżki myślę, że wystarczy.
Tak po górze, nie? Żeby się to tak fajnie dostało takiej glazurki. Mm. Pycha. I co, rodzynki już też wciepniemy, nie?
Tak, można rodzynki wrzucić.
Także godo, one teraz nabierą ciepła. Troszkę tak napęcznią, nie? Takie są najlepsze zawsze w moczce, słuchajcie, jak to tak napęczni. On nie wie, co to jest moczka, nie? To jest taki, to jest taki śląski deser na święta warzony, ale <laughs> ciężko określić.
No nie.
Tako bryja, tako ciapa z piernika, wszystkie bakalie.
Mhm.
Wygląda nieciekawie, ale smakuje pierwszorzędnie. To właśnie one są zawsze takie na, napite. Jabłka są fajne, mięciutkie. Proszę bardzo. Niech pan nałoży tak, jak wy to tu.
To może damy śmietanki.
Na porcja trzy czy cztery?
Cztery.
Cztery. O, to se idzie pojeść, nie?
Cztery na porcję. Damy troszeczkę tych rodzynek
No i tego miodu, nie? Z tym masłem.
i tego miodu.
Nie powiem, słuchajcie, żeby to było dietetyczne, ale kto tu go do, że deser ma być dietetyczny?
Damy gałeczkę loda.
On ma być smaczny. No i
Truskaweczka.
truskaweczka, meliska. No wygląda jak milion dolarów. Ja ten milion dolarów zaraz zjem, a wy przyjeżdżajcie tu do Częstochowy, no bo jest po co. Nie ino, żeby porzekać, ale też, żeby dobrze zjeść.
Rączka gotuje, rączka gotuje, tak przyprawi, że ze smakiem zjesz.
Panie Łukaszu, dzięki bardzo za współpracę. Przyjeżdżajcie do Częstochowy, a jak już tu będziecie, to wleźcie na coś dobrego, żeby pokosztować takie pyszności. Może się napić w upalny dzień dobrego piwka. A przypominam, że dzisiaj byli my w restauracji Browarze Częstochovia.
Częstochovia.
Jakbyście chcieli sobie pospominać, co my tu dzisiaj warzyli, to wleźcie na nasza strona w w w kropka raczka gotuje kropka t v p kropka p l. No i poślijcie fotka ze swoich wojaży. Na razie. To co? Ja już muszę spróbować tego miliona dolarów. Mm. Jodzio.
Rączka gotuje, rączka gotuje, lewa wymiesza, prawa robi test. Rączka gotuje, rączka gotuje, tak przyprawi, że ze smakiem zjesz.